Siema ludziska, tutaj Frer, a to będzie dziewiąta część Zagrajmy w Gothic trzy Zmierzch Bogów, edycja rozszerzona. Tak, no i w tej części zajmiemy się ekspieniem, już można powiedzieć, poza właśnie terenami miast, tak, wyekspimy zwierzątka, pozabijamy kilku bandytów, będzie ciekawie, ale przed tym jeszcze ruszymy tutaj pohandlować z tym kowalem, tak, no i nabyć właśnie tutaj punkty, no raczej zdolności łowieckie u Borysa, tak, okej. Dołóż złotociulu, dzięki. I ruszamy teraz do Geldar, nauczyć się właśnie tutaj zdolności łowieckich, tak, żeby można wiedzieć, yy, co uzyskać, żeby uzyskać to, że będziemy mogli mieć dosyć dużo punktów, żeby mieć następny łuk i żeby też mieć yy, yy, katanę, żebyśmy mogli właśnie, no, umieć walczyć kataną, bo katana potrzebuje stu sześćdziesięciu zdolności łowieckich, tak, no, punktów zdolności łowieckich. Okej. Mam tylko właśnie nabić jeszcze dwa punkty, które miejmy nadzieję uzyskam takim motywem, że yy, jakim motywem po pierwsze, że gdzieś yy, zdobędę goblinią jagodę, tak, taki motyw właśnie. Okej, już jesteśmy w Silden, więc weźmy tutaj jeszcze pochodnie, tak, pod piąteczkę. No i dobra, bierzemy pochodnie, pięknie, weźmiemy pod jedynkę mieczyk, no i ruszamy w naszą przygodę, tak. No i będziemy dosyć daleko już, bo będziemy aż podchodzić do granicy z Nordmarem, która niestety jest zablokowana, tak. Ognista jagoda, coś do many, pięknie. Dobra, ruszamy. To mi się wydawało, że były tu dziki. Tak mi się wydawało, nie wiem czy są. Nie ma, nie ma, nie ma. Puściutko, okej. Tak, po pierwsze to pójdziemy yy, taką trasą, że przejdziemy właśnie przez obóz buntowników. To był właśnie obóz Anoga chyba. Tak, to był obóz Anoga. Tak, i zajmiemy się właśnie tutaj tymi zwierzątkami, które są w tym obozie. Dobra, miejmy nadzieję, że jakieś będą. Miejmy taką nadzieję. Okej, tu przy rzece powinny być topielce. Powinny być, nie mówię, że będą. Tak, okej. Okay. Idziemy, idziemy sobie. No i nic nie ma. A to ci farcik. A dobra, są jaszczury. Jaszczury to dosyć powolne bydlaki, które łatwo ukatrupić. My mamy już o wiele lepszy łuk, więc będzie dobrze, można powiedzieć. Raczej pójdzie nam dobrze. Tak. Pięknie. Pięknie. Dostał bełta pod wodą. Raczej dostał ze strzału pod wodą. Dobra, są dosyć powolne, naprawdę.
Papa kolego? Dobra. Pięknie, jeszcze jeden. No, ładnie, nie ma was, wy wredne ścierwa. Tak. O kurde, nie mogę z was zebrać skóry ani nic. A no tak, bo nie umiem ob- obdzierać skóry z gadów. Dobra. Okej, kolejną pochodnię już można powiedzieć zużyliśmy, tak. Czekajcie, tutaj gdzieś, tak, tu jest kufer.
Za ciężkie.
Ale nie, nie umiemy otwierać, no raczej otwierać trudnych zamków, więc jest słabiutko, tak. Oj, najwyżej nie zbierzemy dosyć niezłej ilości łupów, a to szkoda, tak, naprawdę szkoda. Ale choć pozbieramy tutaj ziela lecznicze, tak. Prędzej później może tutaj wrócimy, pootwierać tutaj skrzynię. Choć nie wiem, nie wiem. Zobaczymy, zobaczymy. Okej, okay, tak, tutaj pozbieram, pozbierajmy te roślinki, różne takie, tak, okej. I ruszajmy już dalej. Tak, tutaj właśnie w obozie, już w dalszej części obozu, ku zdziwieniu zadomowili się bandziorzy. Raczej bandyci, sorki za moje, można powiedzieć, e, nieznane słowa, tak, różne odmiany. E, no i właśnie tutaj dobrze zrobili w tej edycji rozszerzonej, tam właśnie e, mówili... O, e, czekajcie chwilę. Dobrze zrobili tak, że zagospodarowali te miejsca puste, które były w normalnym Gothicu i zrobili taki motyw, że tu są właśnie bandyci, po prostu więcej expa możemy tym uzbierać. Okej, już widzę jednego ciula. No i rzecz jasna, bawimy się w snajpera, w coś innego. Snajpera łukiem, tak, dosyć niezły motyw. Pięknie.
Ani kroku dalej.
Dobra, koledzy. Papa. Pięknie, ładnie poszło. Teraz ty, kolego, robisz papa. No i ładnie. Trzech skosiłem w dosyć szybkim czasie, tak. Będzie jeszcze lepiej, bo będziemy mieć katanę, która będzie nam dodawać więcej wytrzymałości. Czyli, że nasz bohater będzie, można powiedzieć, mógł szybciej uderzać mieczem troszeczkę. Jeszcze raczej dłużej będzie mógł uderzać szybciej mieczem. No i tym, że będziemy mieć pięć więcej obrażeń, tak. No choć pięć, mała różnica, ale więcej, tak. Kurde, e, tam, dawaj mi normalną tarczę, nie taką jakąś rumuńską, tak. Skórzana tarcza jest najlepsza. Okej, tam jakieś lamusy idą. Dobra, my przejdźmy więc tutaj. Okej, nie zauważyli nas bardzo dobrze. Dobra, wybrałem sobie pozycję dosyć słabą przy klifie, tak. To oznaczałoby, że jak do mnie by doszli, to po prostu mogliby nieźle mnie do tego klifu, znaczy do tej krawędzi przygwoździć. O fuck, zobaczył mnie jeden. Dobra, zróbmy tak, pójdźmy trochę dalej, żeby odłączył się tutaj od swoich kompanów, tak, i go zabijmy.
No co, ciulu. Fuck, byłeś szybszy. Papa, kolego. Koniec imprezy, synek. Dobra. Twoja halabarda gdzieś jest? Tu jest, okej. To więc ją biorę, zaopiekuję się twoim sprzętem, bo tobie już raczej jest niepotrzebny. Dobra, znajdźmy ognisko jakieś, żeby sobie upiec te stejki, bo jest ich, ich aż trzydzieści sześć. Dosyć duża liczba, tak. No i ta dziewiąta część będzie dosyć długa, tak. No i nie wiem jakie nazwę, ekspienie terenów Silden, to niech ta będzie część, ekspienie terenów, terenów Geldern i niech będzie ekspienie terenów e, Trellis, tak. Albo Przełęcz Warandu będzie lepiej pasować. Zobaczę jak to nazwę, tak. To na pewno będzie się, no raczej będzie już prawie więcej niż połowa procent. Aj cholera, nie wiem jak się wysłowić, to jest najgorsze, tak. O kurde, groźny bandzior. Tutaj wszyscy są, wszyscy przyszli mnie zabić, tak, przywitać się ze mną. Jest nieciekawie. Może tak spróbuję powalczyć. Wiecie co, spróbujmy powalczyć tutaj tą kosą. Tak, naszą starą, dobrą kosą. Pięknie. Dobra, teraz nas ładnie ubili, tak, to trzeba przyznać, tak. I wiecie co, już sobie zmienię kosę na tą właśnie włócznię farmera, czy coś innego, tak. Dobra, po pierwsze to my kółeczko, o kurwa, kółeczko się nie udało, o, dobra. Ten ziomuś, co nas uderzył, nas może być przerzucił. Pięknie, tak. Dobra, znów kosa. Wo, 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 wo. Panowie, poczekajcie, bądźcie spokojni. Ja sobie tylko coś łyknę i ruszamy dalej. Ubijać was, tak. Nie łuk, tylko prosiłbym kosę. O, ładny poranek. Tak. Pięknie. Dobra, kolejne stejki, tak. O fuck, to jest najgorsze, jak nasza postać wejdzie na właśnie, kurde, dosyć yy, stromy przedmiot albo górkę i stoczy się z niej, kiedy ma mało H P i dostanie gonga. To jest taki, można powiedzieć, to jest po prostu tak nieciekawie. Tak się człowiek cieszy, jak ginie jego postać od tego, że źle schowała broń, tak, i się poślizgnęła na kamieniu. Dobra. E, zapisy robią się dosyć szybko, choć będę musiał prawdopodobnie save loga też może być przeczyścić, tak. Pięknie.
Można, można powiedzieć, że tutaj ten atak dosyć dużo marnuje wytrzymałości, jak widać. O fuck, dostałem. Dobra, teraz ubijmy tego łucznika dosyć opancerzonego mocno. Czekajcie. O fuck, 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 fuck. No i szkur. A. Dobra, wczytujemy. Tak, nie zdążyłem wcisnąć ekwipunku. No i dupa. Tak, było ich więcej i byli o wiele mocniejsi. Miejmy nadzieję, że jak wczytamy, tak, to im będą mieli full H P. Choć tak, jest taka, takie prawdopodobieństwo, że jak wczytamy, to będą mieli full H P. I to jest najgorsze, tak. W Gothicu właśnie dwa było tak, że mogliśmy wczytać, znaczy wrócić do tego miejsca aż tydzień później i mieliśmy po prostu postać, no mają full H P. Dobra, koledzy, zajmiemy się znów łucznikiem, który jest wredną ciotą, tak.
Ani kroku dalej.
Walcie się ode mnie, frajerze sio. Nie łuk, kosę. O kurde. Dobra, musimy wziąć tutaj miksturkę. No szkoda, że zginęliśmy z tego powodu, że po prostu nie lubię ginąć, tak. No i też, że nasza postać umarła, ale z tego też, że po prostu oni już mają dosyć więcej H P, tak, mają fulla. Papa koledzy, tak. No iż, aj fuck. Dobra. Kurde, muszę naprawdę ich zabić i szybko pójść do ogniska, tak. Żeby, z-, no powiedzieć, urobić sobie stejki, tak. Musimy zrobić wirek, tak. Co ty, Bezi, zrobiłeś? Powiedz mi. Pięknie. Wirek urobiony, tak. Sio, nic nie widzę, kurde. Dobra. Zróbmy, można powiedzieć, lekką, można powiedzieć, przechadzkę, tak. Dobra, y, czekajcie, czekajcie, dobra. No i dupa. Nie udało nam się urobić tego ciosu. Został nam jeden steak. Teraz zjedzmy tutaj te z chrząszcza stejki. Teraz chlebek. No i można powiedzieć, y, tutaj propos właśnie odnawiania H P. Nie mamy dosyć dobrych środków do odnawiania właśnie H P. Tak. Fuck. Fuck. Nie chcę znów zginąć. Odwalcie się ode mnie. Wiecie co? Najlepiej było, jakbyśmy zapisali, tak? No i dosyć słabo, że marnuję te miksturki, bo miksturek w Gothicu trzy Zmierzch Bogów na początku rozgrywki dosyć trudno otrzymać właśnie te miksturki. U handlarzy tak, kosztują, ale dosyć dużo. Mhm. Dobra. Kosa. Chodźcie koledzy. O nie, kolego.
W dupę. Wiecie co, pobawmy się tutaj raczej mieczem. O, mam jeszcze tutaj te ziela lecznicze, które powinny nam dosyć pomóc. Walcie się ode mnie. Papa kolego, nie ma strzelania z łuku, lamo. Dobra. Dobra. Znów ekwipunek, teraz ziółkami będziemy się leczyć, tak. Okej. Chyba jeszcze dwa starczą i będzie okej. Tak. Okej. Dobra, chodźcie lamusy, tak. No i w dupę. Podwójny, kurde. Fuck. Sio. No, słabiutko jest. Może znów weźmiemy kosę i zrobimy im wirek, żeby, można powiedzieć, pozbyć się tutaj tych cwaniaczków. Tak. Okej. Kupię sobie właśnie tutaj tą kosę farmera, żeby szło szybciej, tak. Papa, kolego. Dobra. W głowę. Teraz mieczyk niech pójdzie w ruch. Fuck, fuck. Dobra. Okej. Y tak, ziółka marnujemy, które byłyby na miksturki, ale niestety nie mamy innego środka leczenia się. Dobra. Okej. Jeszcze zostały nam miksturki, ale nie wiem, czy je marnować, czy nie. No, ja pierdzielę. A w dupie, przecież ja mam łuk, ludziska, ja mam łuk przecież. Papa, kolego. Tak, zdejmiemy tobie H- trochę H P, zanim do mnie dojdziesz. Papa. Dobra. Y, o, kosą pobawmy się, tak, kosą pobawmy się. Pięknie, ładnie, zrobiliśmy wirek. Dobra, już go mieczykiem dobijemy. Tak, został jeden, tak. Okej, i zbierzemy teraz ten ich cały ekwipunek, tak. Chodź, kolego. Papa. Dobra. Zabiliśmy wszystkich, choć raz zginęliśmy, ale takie może być trudne początki to są, tak. Dobra, oddawaj cweluchu tutaj wszyscy, cały ekwipunek. O, mają miksturki i gulasz, więc jakoś będzie tutaj się rekompensowało to ich zabiciem. Dobra, złot bandzior, tutaj takie inne mamy rzeczy. O, gulasz kolejny, pięknie. Halbardy. No, halbardy nie są dosyć tanie, tak. Tak pół na pół, nie są drogie, ani nie są za tanie. Dobra. Ognisko, tak, upieczmy nasze stejki i ruszajmy dalej.
Dobra, proszę bardzo. Upieczmy je. No i ruszamy dalej, tak. Dobra, dawaj Bezi, idziemy dalej. Przepiękny poranek, tak. Dobra. Tutaj mamy bandziora, który został przez nas zabity. Okej. Y O, przeszukajmy teraz tych i ruszajmy już dalej, tak. Dobra. A, tych już przeszukaliśmy, przeszukaliśmy, więc idźmy dalej. Dobra. <sighs> Idźmy, idźmy dalej. O, jeszcze tutaj kufer. Możemy go otworzyć. O, jeszcze tam był taki jeden kufer właśnie. Zobaczmy w ogóle, czy to są jakieś więcej, czy jest więcej kufrów, tak. Byłoby fajnie, jakby się otworzyło i byłyby w nich fajne rzeczy, tak. Okej, tu jest kolejny kufer, już taki cięższy. My na razie nie możemy otwierać tych najcięższych, takich metalowych, niebieskich. Szkoda naprawdę. Jak już nauczymy się walczyć kataną, to nauczymy się otwierać właśnie te mocniejsze kufry. Dobra. Okej, to jest taki, może być kufer też do otwarcia. Okej. Coś jest on. Jakiś amulet, jakiś czar, fajnie. No dobra. To jakieś kufry. Dobra, więc idźmy dalej, tak. Tutaj prawdopodobnie będą bandyci. Tak, są bandyci, więc ludziska, ja sobie kurde zrobię chwilowe Z W. Okej, ludziska, jak co jestem, niestety to Z W przyciągnęło się aż do piątku, więc tutaj w piątek właśnie, yy, no dogrywam właśnie to nasze Zagrajmy w Gothic trzy Zmierzch Bogów edycja rozszerzona. Tak, dobra, tutaj bandzior jest przeszukany, zasejwowałem przed tutaj jeszcze tym jednym obozem i przed tym, jak będę ich atakować, chciałbym poszukać gdzieś goblinie jagody, tak, bo mi się wydaje, że goblinie jagody były tutaj gdzieś jak się, gdzieś jak się szło do tego zamku. Pamiętam coś tak, że one gdzieś tutaj były i jest jedna, okej, to więc... Kurde, lagi mam i to niezłe. Bierz ją, Bezi, tak. Yy, okej. Ile my mamy w ogóle? sto pięćdziesiąt osiem, a goblinia jagoda daje ile? Zdolności łowieckich? Dwie. Pięknie. Mamy katanę, super. Wow, katana naprawdę powinna być lepsza i jest, jest o wiele dłuższa, zadaje większe obrażenia i nam dodaje jeszcze do wytrzymałości, więc jest fajnie, tak. Dobra, zapiszmy. I zajmijmy się bandytami, którzy, można powiedzieć, okupują, no okupują były obóz buntowników, tak. Wtedy, kiedy jeszcze ludzie musieli się chować w lasach. Co ja robię? Po pierwsze to jak kurde z łuku, a co? Nie, nie mogę przestać, zostaje już kilka baniek. Dobra. O kurde, są bardziej opancerzeni tutaj bandyci. Dobra. Chyba tego słabego bandziora zabije, mi się wydaje. Papa, kolego?
Dobra, on przychodzi do mnie z łukiem. O, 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 o. No i dobra, ekwipuneczek, tak szybko mój zapał bojowy został zgaszony, tak, dobra. E, dwa stejki i jakiś taki lekki manewr, można powiedzieć, tak, żeby mnie tutaj nie pacnęli. Dobra, koledzy. O, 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 ładnie obalił mnie. Dobra, kosą spróbuję tutaj zrobić. Chyba zrobiłem jakąś jaszczurkę czy coś w tym stylu. Mi się wydaje, że dostałem tu dziesięć expa. Może chrząszczyk, jaszczurka. Okej, bierzmy gulaszyk. Wiecie co, ja bym się, kurde... O, jeszcze jednego stejka. Ja bym się zajął łucznikiem, a raczej kusznikiem. Zobaczę, co tutaj jest. To jest kusznik, dobra. Papa kolego, miejmy nadzieję, że go dobijemy i nie będzie nam już przeszkadzać. Ładnie, udało się. Dobra, teraz na dół trochę. Heh, ładnie, tak. Trzech w dosyć krótkim czasie. Dobra, ale trochę się z nimi cackali, cackaliśmy. Ale ludziska, to jest dopiero początek gry, więc nasza postać nie jest dosyć mocna, żeby sobie radzić z bandytami. No, lepiej uzbrojonymi od nas, tak? I w większej liczbie. Dobra, zdobyłem kilka gulaszów, tarczy, mieczów, fajnie. Dobra. Jacyś tutaj są bandyci jeszcze w tym obozie? Czy raczej spokój? Chyba spokój, dobra. A jedną z tych, można powiedzieć, słabych rzeczy jest to, że nie nauczyliśmy się otwierania zamków, tak. Czekajcie w ogóle, yy, propos skilli właśnie z tymi zamkami. Yy, gdzie mam zdolności złodziejskie? dwanaście, czyli to nie jest za dużo, a do otwierania zamków potrzebujemy aż trzydzieści, a niestety otwierania zamków musimy się nauczyć, więc niestety nie będziemy ładować w myśliwskie teraz, jak zdobędziemy następny level, tylko musimy ładować w e, złodziejskie, żeby tutaj wrócić i potwierać niektóre kufry, tak. Dobra, czekajcie, jakie ja w ogóle tutaj mam, ile jeszcze mi brakuje do levela? pięć tysięcy albo sześć tysięcy, tak, sześć tysięcy. Coś w tym stylu, tak. Dobra, tutaj zbieram ten dobytek, marny dosyć. A tutaj będzie pewnie jakiś kufer, którego nie mogę otworzyć. Tak, to będzie metalowy kufer, którego nie mogę otworzyć. Dobra. Jak co, ruszymy teraz w stronę zamku, tak. Miejmy nadzieję, że tych tutaj gremlinów w takiej dużej mierze nie będzie, tak. O, następna goblinia jagoda. O, ziele królewskie, ładnie, dosyć fajny zakątek roślin.
Ok, zapiszmy i idźmy do tego zamku. Miejmy nadzieję, że nie będzie goblinów. Z tego zamku jest dosyć dobre miejsce do strzelania yy, do trolli, tak. Miejmy nadzieję, że yy, będą te trolle. No to trolle raczej będą, ale czy gobliny będą? Nie wiem. Fajniej by było, jakby ich nie było, bo goblinki, tak, jak jest... Tutaj była ich cała chmara i jakby nas zaatakowały, to mogłyby nas bardzo szybko ukatrupić. O, lodowa lanca, kula ognia i jakiś mieczyk. Dobra, tutaj metalowy kufer, którego nie możemy ot- otworzyć, szkoda. Dobra, yy, idziemy teraz już do góry. Tak, no i goblinów jak widać raczej nie ma, tak, no nie ma, nie ma. Można powiedzieć, zameczek cały jest pusty, pięknie, zbieramy dobytek, no raczej skarb. Dobra, chochla, złoto, ważne, że jest złoto. O kurde, znów zaczyna padać, ja mam tego nie farta, że pada, naprawdę, mam tego nie farta. Dobra, złoty kielich, yy, wytrych, szkatułki. No, szkatułę tutaj mam jedną. O, jeszcze jedna moneta i pięknie. Uzbieraliśmy jak najwięcej się dało. Sorki, jak to za te zakichane mewy, jeżeli są słyszalne. Kurde, ale drom mordę. Dobra, piła, jeszcze tutaj te inne. Czekajcie, sprawdzimy, czy nie ma innych rzeczy w tych tutaj wieżach. Raczej nie, raczej nie. Tutaj, tutaj raczej... O! Co to jest? Okej, coś tu jest jeszcze jednak. Lutnia, kubek. Dobra, porozglądajmy się po tych właśnie tutaj ruinach. Pochodnia. Porozglądajmy się troszeczkę. Tak, fuck. Raczej to nie tak miało być. Dobra, ale może coś tu jest. Nie. Tutaj nic nie ma. Dobra. Teraz już wróćmy tutaj do naszego zamku. Okej, tutaj nic. Dobra, może... No, w tej wieży właśnie są rzeczy, które zbierzemy. Łopata, pogrzebywacz, miotła, patelnia. Łopata będzie dosyć przydatna, bo może właśnie odkopywać te skarby zakopane. Ale niestety w Myrtanie nie ma ich za dużo. <clears throat> Dobra. Idźmy więc, tak. Yy, tutaj pamiętam były trolle. Pamiętam. O, i jest troll, dobra. Jest troll, okej, widzę go. Aż dwa są. Dobra, zapiszmy i postrzelajmy do tych tutaj przerośniętych bydlaków, tak? Okej, zapisujemy pięknie. No, trochę mało schodzi H P. O, będą teraz, oni będą się teraz na mnie jak na debila patrzeć. A wezmę sobie tutaj przybliżę, żeby, była, żeby lepiej się strzelało. No i niech sobie trolle poczekają, najwyżej zginą. Miejmy nadzieję, że kurde starczy nam strzału, ale choć w końcu mamy łuk dobry. Czekajcie, czy jak go strzelę w głowę, byłoby więcej obrażeń.
Dobra. Nie, tak samo. A może, może trochę więcej. Troszeczkę więcej, ale lepiej niż otrzymujemy, można powiedzieć, on dostaje więcej obrażeń, bo wtedy marnujemy mniej strzału na niego. No i można powiedzieć, starczy nam strzał na inne zwierzątka lub trolle, które może być są zbugowane. Tak, my korzystamy właśnie z takich bugów i strzelam do tych trolli z góry. Dobra. Jeszcze kilka strzał i nie ma klienta. Pięknie. Troszeczkę wyżej, bo tutaj łuk będzie, może powiedzieć... A, cholera, zapomniałem, to nie było na pewno parabola, tak? Tylko po kącie raczej będzie opadać po dłuższym dystansie. Nie pamiętam, jak nazywa się ten kąt spadania strzału, czy, czy tego innego tam. Nie pamiętam naprawdę. Dobra. No i jeszcze tutaj co jest właśnie w tych lasach Silden, bo jak już byśmy tam poszli, tak, za tymi zębaczami już, yy, dla mnie jest właśnie okolica Okary, Montery, to więc zabijemy jeszcze te zębacze i dalej już nie idziemy, tak, yy, i pójdziemy w stronę, może powiedzieć, przełęczy, żeby pokazać wam, co zrobili właśnie. To już na pewno, to kurde, wszyscy wiedzą, ale jak to mnie kurde boli, że... Aha, fajnie, że... Dobra, dobra, niewidzialne strzały, że kurde, po prostu Nordmar został zniszczony, tak samo będzie z Varantem i to będzie mnie boleć jeszcze bardziej niż ten tutaj napotkany Nordmar. Dlaczego nad tym tyle ubolewam? Bo tutaj może powiedzieć Gothic trzy Zmierzch Bogów oferuje tylko nam Myrtanę, może Myrtana jest piękna i takie inne, ale w Gothicu trzy no, Myrtana nam się, może powiedzieć, mi się przejadła na pewno. Nie wiem jak wam ludziska, ale ja o wiele wolałbym, żeby akcja może się toczyła w Varancie niż Myrtanie, tak? No bo tak bardziej lubię naprawdę Varant, tak? No nawet mogłaby się akcja toczyć w Nordmarze, ale to byłoby raz, dwa, bo Nordmar jest mały, ale może powiedzieć jest górzysty i to trochę daje mu więcej terenu, ale jak tak patrząc, Nordmar naprawdę jest mały. Dobra, yy, byłoby fajnie, fajnie by było, jakbym ja użył fireballa na tych wrednych gadach i wiecie co, ja wyłożę kosę, bo ich jest dużo naprawdę. No chodźcie, wredne mędy, chodźcie. Dobra, teraz już weźmiemy katanę. Ojojoj, ekwipunek, tak. Gdzie tutaj mam... O, proszę bardzo. Nie no, miksturkę nie. Mięso, tak. Oj, to tak na mnie, kurde, może powiedzieć, nie szykuj, bo raczej oberwiesz z miecza. Nie gryź mnie w dupsko, lamo.
Pięknie. I papa. Dobra, z głowy. Szkoda, że nie mogę jeszcze skurować gadów, ale trole chyba będę mógł skurować, bo w końcu to nie są gady, tak? Troll jest tutaj, no, mogę. Troll jest traktowany jako ssak, jako zwierzę, tak? Dobra. Okej, jeszcze tutaj zębacz, ym, dobra, stejki dwa. No i dobra, potępimy zwierzątka, które są koło przełęczy. Prawdopodobnie będzie tu pod koniec przełęczy dużo rozpruwaczy, których naprawdę nienawidzę, bo na początku gry w ogóle zatruwają, choroby dają, jak nas ugryzą. Tak, no i poza tym nie mogę sobie poradzić z rozpruwaczami na początkowym etapie gry. Tak, są dosyć za mocne. Dobra, tu jest ta ogromna sfora wilków, która by mnie napadła, to by ze mnie zrobiła po prostu mielone, czy nie no, orkowie by zrobili ze mnie mielone, po prostu byłbym ich przystawką, tak, a to nie jest dosyć za ciekawy motyw. Cholera, nie mogę trafić w tego jelenia. Dobra, pięknie. O, dwa razy, można powiedzieć, chybiłem, ale, ale. Dobra, skóra jelenia, pięknie, wszystko. Dobra, muszę pójść na dalszy dystans. Tu jak to jest rozpruwacz, tak. Co ja mówię, cieniostwór, którego nie chcę ruszać, naprawdę nie chcę